Ohoho, nawet się nie unieśliśmy na tym nodze. A nic się nie stało na treningu. No słabo, słabo. Okej, tak średnio. O, znowu zaczynamy delikatnie podskakiwać. Bardziej, przerzuca bokiem. No i tyle z tego. No nie, no. Kur. Super, chodź, myszko. Okej. Sprawiliśmy się na tej nodze. Ale powoli, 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 nie spiesz się. Fu, fu. Idź z tej strony, idź z lewej strony. Z mojej lewej, powolutku. Tak mocniej ciągnie kolanem, ale złapał sobie jakiś rytm. Aha. Nie no, chuja. Coś boli. Tu z tej strony jeszcze. Teraz takie kółeczka trochę dookoła, okrężnie ta noga. No idź do przodu, idź, super. No chuja dupa, no. Niestety. No, podbijamy. Pyk, pyk. Idź do przodu, mycho. Nie. Idziemy. Idziemy. O. O, raz mi podciągnął tą nogę. Chodź, chodź, chodź.